Witam Was, kochani. Dzisiaj jest czwartego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. Jest to wyjątkowy dzień dla, dla mnie, dla moich przyjaciół i myślę, że dla wielu z Was jest to dzień, w którym rozpoczynamy kampanię oficjalnie związaną z budową pierwszej wioski lechickiej w Polsce. Zapraszam Was na ten krótki film, w którym chciałbym przedstawić swoją osobę oraz e, zaznajomić Was z tym cudownym projektem, który już w maju zaczniemy, e, no, zaczniemy wprowadzać w życie. E, może parę słów o sobie powiem na dzień dobry. E, tak jak powiedziałem, jestem Ari, e, tak przynajmniej nazywają mnie moi przyjaciele. E, od ponad półtorej roku pracuję w firmie O S Dom e, wraz z Marcinem, moim przyjacielem i biznespartnerem. E, jest to projekt, który wprowadza technologię prefabrykowanych elementów do tworzenia nowoczesnej konstrukcji i konstrukcji, którą nazywamy też organizm, mianowicie kopuły, kopuły lechickiej. E, mamy niesamowity odbiór tej, tego cudownego tworu. E, wielu ludzi, którzy już czekają na pierwsze realizacje, e, z niecierpliwością śledzą nasze ruchy i też z niecierpliwością obserwują, co się będzie działo, jeśli chodzi o tworzenie pierwszej wioski lechickiej. Także ten filmik jest poświęcony, żeby powiedzieć w paru słowach na temat tej inicjatywy. Na pewno chciałbym, no, żebyście jak najwięcej z niego zrozumieli, co nami motywuje, co sprawia, że faktycznie tego typu e, inicjatywa została wprowadzona. E, żeby faktycznie o tym powiedzieć dobrze, myślę, że powinniśmy na chwilę się zdystansować i popatrzeć na dylematy, jakie ma o, nasza, można powiedzieć, cywilizacja, przynajmniej zachodnia cywilizacja w dniu dzisiejszym, w dwudziestym pierwszym wieku. E, styl życia, który jest proponowany przez, e, przez media, przez e, no, zachodnie cywilizacje, przez kulturę zachodnią, sprawił, że wielu z nas e, tak naprawdę szukało szczęścia i ścigało to szczęście w nie do końca w sposób taki, jaki e, jest dla nas najbardziej właściwy. E, bardzo często w naszej cywilizacji szczęście, ze szczęściem utożsamia się sukces, a sukces utożsamia się ze zdobyciem jakiejś poczytnej, wielkiej, przepraszam, dużej, no powiedzmy, dużego majątku finansowego lub też posiadaniem wielu dóbr, konsumpcją.
No i ciągle jakby tego typu paradygmat myślenia dominuje w naszej cywilizacji, co mylnie jest odbierane przez wielu, że osiągnięcie pułapu, gdzie możemy mieć możliwość korzystania z dóbr materialnych różnego rodzaju i dużej zasobności finansowej, utożsamiane jest to ze szczęściem. Nie ma nic złego w posiadaniu dużej zasobności finansowej, jednakże to nie jest faktycznie cel, który powinien przyświecać człowiekowi. Dlatego naturalną odpowiedzią wielu z, z nas stało się zrozumienie, że prawdziwą obfitością i prawdziwym szczęściem jest odnalezienie szczęścia w samym sobie oraz w relacjach ze swoimi bliskimi, z dalszymi i z innymi ludźmi dookoła, a również, jak i nie przede wszystkim z naturą. Dlatego to, co obserwujemy teraz na świecie, jest pewnego rodzaju ruchem przebudzenia. I w tym ruchu przebudzenia bardzo aktywnie uczestniczą Polacy, którzy dla wielu z nas uważani są za tych, którzy w pewien sposób dają duży przykład, jak to może być, jak to powinno wyglądać. Jaka jest prawda, tego ja nie, nie wiem. Wiem natomiast tyle, że przez ostatnie dwa lata poznawałem wielu niesamowitych ludzi, którzy interesowali się zagadnieniami świadomości, ducho-, duchowości, e, ekologii i właśnie dzięki nim, właśnie dzięki tym ludziom e, ten projekt zaczął być żywy, zaczął nabierać kształtu. I to, co mamy teraz okazję Wam przedstawić, to jest tak jakby urzeczywistnienie tego kolektywnego marzenia, który, yy, który zamanifestował się poprzez właśnie integrację. Integrację ludzi na, my to nazywamy na wysokich wibracjach, ludzi, którzy robią rzeczy z pasją i w poczuciu tego, że potrzebna jest zmiana, że potrzebujemy e, jako gatunek ludzki ewoluować i przez to, że już niektórzy z nas są gotowi na tą ewolucję, mm, zaczęliśmy działać. I to działanie sprawiło, że stworzyliśmy e, Stowarzyszenie Ariowie, stworzyliśmy firmę, która zajmuje się nie tylko produkcją e, wysokiej jakości domów kopułowych, ale również e, e, technologiami, które są e, potrzebne do tego, żeby uzyskiwać w bardzo tani sposób energię e, lub też żywność. E, mówię tutaj o piecu rakietowym, który jest już tak naprawdę przez wiele lat znany, ale wersja, którą chcemy zaproponować, jest udoskonaloną wersją i jest jeszcze oprócz tego akwaponika, system pozyskiwania wysokiej jakości upraw organicznych, upraw warzyw i owoców bez użycia gleby, co jest też wyjątkowo ważnym sposobem, wyjątkowo ważnym kierunkiem, z tego względu, że ciągle rosnąca liczba populacji i co ciągle zmniejszająca się no, ilość miejsca, które jest możliwa do, do, dla upraw, dla jednego człowieka na, na ziemi, sprawia, że mm, potrzebujemy szukać alternatyw. I akwaponika, czy też hydroponika, w tym wypadku dla nas również będziemy ją stosować, stała się naturalnym rozwiązaniem. Dobrze, to tak chciałem powiedzieć w gwoli wstępu, e, aczkolwiek ten film generalnie ma na celu zaznajomić Was z koncepcją stworzenia ekologicznej osady w Polsce, w okolicach Piły. E, jest to e, miejsce, w którym będziemy integrować społeczeństwo do tego, żeby stworzyć samowystarczalną wioseczkę. Mamy tam czterdzieści hektarów dobrej ziemi w jakości od cztery A do cztery B. Jest to wyjątkowe miejsce. Gdy tam byłem pierwszy raz w ubiegłym roku, natychmiast się zakochałem. Były tam niesamowite grzyby rosły i piękna rzeka była bardzo czysta, z rybami, dużo ptactwa, piękny las i naprawdę mm, zostało to ze mną na długi czas. Do, do teraz myślę o tym miejscu, nie mogę się doczekać, gdy faktycznie, gdy faktycznie zaczniemy się tam przeprowadzać. Miejsce to zostało nam udostępnione dzięki, dzięki niesamowitemu człowiekowi, inwestorowi, któremu bardzo dziękuję tutaj w tym miejscu. Pozwolił nam na, na to, żebyśmy mogli sprzedawać tą ziemię w bardzo korzystnych cenach od dziesięciu do piętnastu złotych za metr kwadratowy. Miejscowość jest w pobliżu Piły. Dla osób, które będą nie, niekoniecznie mocno związane z uprawą ziemi, bo wiadomo, nie, nie tylko takie osoby będą chciały mieszkać w takiej społeczności, no będzie możliwość dojazdu do pobliskich większych miast, gdzie mogliby dalej się realizować w swoich karierach, w swoich zawodach i tak dalej. Na dzień dzisiejszy organizujemy platformę porozumienia na, na Facebooku, gdzie chcielibyśmy wykorzystać właśnie internet do tego, żeby ustalić podstawowe rzeczy odnośnie tego, w jaki sposób nasza wioska będzie organizowana oraz w jaki sposób będzie zarządzana.
Myślę tutaj przede wszystkim o dwóch aspektach, aczkolwiek będzie ich o wiele więcej takich pobocznych aspektów. Jednakże podstawową rzeczą, którą musimy ustalić, będzie sposób samorządzenia się tej społeczności. Jako osoby, które chcą ewoluować, naszą naturalną tendencją jest to, żeby starać powoli odcinać się od konieczności partycypowania w, powiedzmy w ten sposób, konieczności od bycia zależnym od systemu państwa, w którym się znajduje wioska. Oczywiście jest to proces, nic takiego się nie wydarzy z dnia na dzień, ale chcielibyśmy, żeby społeczeństwo było wysokiej świadomości, też żeby rozumiało, że większość, większość decyzji, jakie będzie towarzyszyć w usprawnianiu życia codziennego, organizowaniu życia codziennego, będzie podejmowana przez nas samych, przez samorząd-, samorządzenie. Dlatego będzie ważne, żeby ustalić najlepszy, najbardziej efektywny sposób na to, żeby efektywnie można było fajnie podejmować decyzje. Drugą kolejną rzeczą jest fakt, jest pytanie, kto jakiej wielkości areał będzie zajmował. Jest to bardzo dobre pytanie, które trzeba postawić już na ten, na ten moment, z tego względu, że tak jak powiedziałem, niektórzy będą chcieli uprawiać ziemię, niektórzy nie będą mieli takiej ochoty, będą może chcieli mieć tylko i wyłącznie własne nieduże ogródki, przez co oczywistym jest, że nie wszyscy będą chcieli mieć tej samej wielkości działki. I właśnie po to tworzymy teraz na Facebooku ankiety, możliwość no, wzięcia w niej udziału, także zapraszam bardzo serdecznie. No i do tego, żebyście da- zadawali pytania i oczywiście dawali swoje własne propozycje odnośnie tego, w jaki sposób e, można było usprawnić ten, tego typu wioskę. Bardzo liczymy również na osoby, które mają już jakieś doświadczenie w życiu w samowystarczalnych osadach, w prowadzeniu lub też, e, lub też mieszkały w takich miejscach, e, mogłyby się podzielić wówczas e, tym, jakie były główne mm, wyzwania e, dla społeczności, jakie były największe problemy, bo no wiadomo, jeśli robi się coś pierwszy raz, no trzeba korzystać z doświadczenia tych, tych ludzi z większym bagażem wiadomości i doświadczeń. Jeśli może w paru słowach powiem teraz na temat, jakie rzeczy będą się znajdowały w wiosce, bo Gdy wielu z nas myśli o samowystarczalnych enklawach, na pewno może się nasuwać obraz takich ludzi, którzy żyją tylko i wyłącznie z roli, którzy mają bardzo skromne życie, żeby nie powiedzieć ubogie, gdzie te domki są takie, powiedzmy, ciasne i niekoniecznie komfortowe. Chciałbym, abyśmy dobrze się zrozumieli. Osada, którą nazwiemy, tak jak będziecie chcieli, na dzień dzisiejszy jej nazwą jest Solaris. Osada będzie, no można powiedzieć, wioską nowej generacji. I chcemy, żebyście wiedzieli, że domy będą bardzo duże, bo taka kopuła, która jest, która jest budową, w którą będą zamieszkiwały rodziny, ma ponad dwieście dwadzieścia metrów kwadratowych powierzchni i jest to naprawdę wyjątkowo komfortowe <laughs> miejsce. I tak, jeśli chodzi o sam, sam fakt, że kopuła jest technologicznie o wiele bardziej rozwiniętym, no można powiedzieć jakościowo rozwiniętym, rozwiniętą strukturą niż jakikolwiek dom w tej, powiedzmy, w tej wielkości i również ekologiczny. Myślę, że kopuły tutaj w tej technologii, którą mamy do zaoferowania, są, wyprzedzają konkurencję o co najmniej jedną dekadę, jeśli nie dwie. Również w, w wiosce oprócz samych domów będziemy mieli miejsce, gdzie, będzie, gdzie będziemy się mogli integrować, spotykać. Będzie miejsce na szkołę z przedszkolem. Szkołę chcemy, żeby była to w systemie Steinera. Jest to nowoczesny sposób spojrzenia na edukację, a oczywiście no, przyszłe pokolenia dzieci to jest coś, co zdecydowanie jako gatunek musimy inwestować, a jest to niepodważalne, także chcielibyśmy, aby społeczeństwo było naprawdę świadome i, i dzieci, które będą tam mieszkały, uczyły się, dostawały najlepszą edukację, najlepsze warunki do rozwoju, do tego, żeby były zdrowe, do tego, żeby była zdrowa żywność. Ze zdrowiem nieodłącznie łączy się klinika. Chcemy stworzyć tam klinikę holistyczną, ludzi, którzy będą pracowali z, z medycyną naturalną i bardziej nie leczyli, tylko zapobiegali powstawaniu chorób, a jest to oczywiście możliwe, dobrze o tym wszyscy wiemy. Jest też miejsce na amfiteatr, na słowiańskie ognisko, na kąpielisko, miejsce dla zwierząt, miejsce dla zbiorowej medytacji oraz miejsce na to, na co wy byście uważali, warto by było przeznaczyć takie miejsce, jako że Razem budujemy tą wioskę i jest to twór organiczny, także nie wynika z, z czyjegokolwiek widzimisię, na pewno nie z mojego i moich przyjaciół. My jesteśmy tylko osobami, które stanęły pomiędzy ideą i marzeniem, a stroną wykonawczą. Także jesteśmy takimi pionierami, którzy chcieliby przetrzeć szlaki. I broń Boże, nie chciałbym uważać, że jesteśmy tymi pierwszymi, bo ja mam świadomość tego, że osady ekologiczne w Polsce już są, już niesamowici, odważni ludzie robią tego typu rzeczy od, od wielu lat. Także mm, też dziękuję im za inspirację, bo jesteście dla nas też źródłem inspiracji. E, w żaden sposób nie chcemy siebie uważać za oddzielnych. Jesteśmy bardzo otwarci na współpracę, na to, żeby z-, od Was dowiedzieć się czegoś. Mm, mamy też nadzieję odwiedzić Wasze wioski, enklawy. Z pewnością ja mam taką nadzieję. Także, także mówiąc, że jesteśmy pionierami, chciałbym może tylko powiedzieć to, że e, technologie, które chcemy użyć, są dosyć, e, dosyć ciekawe i nowatorskie, innowacyjne. Mianowicie kopuła jest robiona, ta, ta domyślna wersja, bo te pierwsze wersje to będą wersje budowane z albo bloczków Ytong lub też e, hempcrete lub też e, e, perlit. E, aczkolwiek w, tak docelowo kopuła będzie produkowana z wysokiej jakości elementów prefabrykowanych, które pozwolą nam na to, żeby e, struktura główna powstała w kilka dni nawet, można powiedzieć, powiedzmy w tydzień, w stanie, w stan, w którym będzie można mm, zamknąć i uzyskać możliwość przejścia do prac wewnętrznych. Także, także jest to w naszym rozumieniu przyszłość, bo tego typu technologia będzie ograniczać, niesamowicie ograniczać koszty związane z, bud- z budową. Jeśli chodzi o samą nazwę wioski, przepraszam, nazwa wywodzi się z, z, księ- z książki napisanej przez Stanisława Lema Solaris. Stanisław Lem był to polski pisarz, wizjoner, pisał książki science fiction i myślę, że nazwa Solaris to jest dosyć dobre uzasadnienie, bo można powiedzieć, że łączymy trochę science i fiction, gdzie science i technologia, którą wprowadzamy, aquaponika i piece rakietowe i różne inne rozwiązania technologiczne, oraz fiction, gdzie do tej pory tworzenie takich nowoczesnych, ekologicznych osad było no, raczej w sferze marzeń. My zaczynamy łączyć to i stąd taka ciekawa nazwa. Aczkolwiek nazwa, tak jak i inne rzeczy, jest oddana do waszej dyskusji, żebyście wy powiedzieli nam, jak, jak wy byście to widzieli. Także zapraszam do debaty, zapraszam do wypełnienia ankiety, która jest za, załączona. Dzięki niej będziemy mieli więcej informacji potrzebnych do tego, żeby jak najmądrzej rozplanować mapę nowego, nowej wioski ekologicznej, rozparcelować działki i uzyskać odpowiednie zgody oraz zacząć planować strukturalnie, architektonicznie obiekty, które się tam znajdą w tej wiosce. Także kochani, dziękuję Wam bardzo, bardzo mocno za uwagę. Jeśli byście mogli, bym miał taką prośbę, roześlijcie ten filmik i linki do naszej kampanii jak największej liczby przyjaciół i znajomych. Mam nadzieję, że rozumiecie, że jest to coś, co może być naprawdę fajną przygodą i zapoczątkować zmianę, która tak bardzo jest potrzebna w dzisiejszych czasach, bo chyba wszyscy możemy się zgodzić z tym, że samowystarczalność i niepodległość, niezależność jest czymś, co może się bardzo przydać nam wszystkim. Okej, to tyle z mojej strony. Pozdrawiam was, was gorąco i mam nadzieję do usłyszenia lub spisania się tutaj na grupie. Sława!